Radni miejscy o sytuacji na drogach krajowych, wojewódzkich i powiatowych dyskutują praktycznie każdego roku, bo właśnie mniej więcej o tej porze rok w rok odbywa się na sesji raportowanie zarządców wspomnianych szlaków komunikacyjnych. Ponieważ pytań było bardzo wiele, temat modernizacji dróg w znacznie szerszym wymiarze pojawi się na naszej antenie za tydzień. Dziś tylko kilka najważniejszych kwestii związanych między innymi z budową obwodnicy Wielunia. Zacznijmy zatem od pytania włodarza miasta, a pytanie dotyczyło inwestycji ściśle powiązanej z budowanymi pod Gaszynem mieszkaniami socjalnymi.
Czy możemy umówić się na inwestycję, wspólną inwestycję między gminą Wieluń a Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad? To jest budowa ciągu pieszo-rowerowego z Wielunia do Gaszyna. To jest dosyć taki z punktu widzenia mieszkańców Gaszyna i, i, i Kadłuba, ale też tego, tego sektora za szpitalem, tego osiedla za szpitalem, dosyć taki punkt newralgiczny, dlatego że budujemy przy ulicy Granicznej kolejne mieszkania socjalne i chcemy tych mieszkańców właśnie z osiedla za szpitalem związać bardziej ze szkołą podstawową w Gaszynie. Stąd ten ciąg pieszo-rowerowy w tamtym sektorze jest no, z tego punktu widzenia niezwykle istotny, z punktu, bez, punktu bezpieczeństwa dos, dostępu, dojazdu, dojścia tych dzieci do szkoły.
Jeżeli chodzi o wspólną inwestycję ciągu pieszo-rowerowego między miejscowością Gaszyn a Wieluniem, no, <clears throat> na pewno będzie konieczne spotkanie z naszą dyrekcją z Łodzi, ponieważ no, jest to zadanie inwestycyjne, jest to konieczne jakieś porozumienie, bo w tej chwili nie wiemy, na czym konkretnie miałaby polegać partycypacja i na ile miasto jest gotowe i tak dalej. Są pewne reguły w tych przyjęte przez Centralę Generalnej Dyrekcji przez, przy inwestycjach tego typu, przy chodnikach, przy ciągach pieszo-rowerowych, przy ścieżkach rowerowych. Są tam prowadzone tak zwane rankingi, no i ta państwa partycypacja może wywindować to zadanie no, w tym rankingu wyżej. I, i, i to jest taka prośba, abyście państwo przygotowali się od strony finansowej, co możecie pomóc i tak dalej. Wtedy będzie no, konkretna rozmowa.
A teraz już kilka najnowszych informacji związanych z budową obwodnicy Wielunia. Inwestycja rozkręca się na dobre. No właśnie, jak bardzo?
Mamy w tej chwili wdrożony projekt organizacji ruchu na węzeł Raczyn i trzydziestego będzie nowa organizacja na węźle Biała w Dąbrowie. No, tak można powiedzieć. Pozostaje jeszcze <clears throat> wdrożenie organizacji ruchu na drodze wojewódzkiej przed Masłowicami, no ale tam są jakieś problemy Między wykonawcą a Zarządem Dróg Wojewódzkich dotyczące porozumienia. Trudno mi w tej chwili powiedzieć, to jest w zasadzie sprawa między nimi. Ile Strabag zaoferuje yy, no, środków finansowych na remont drogi wojewódzkiej. Te, te powiedzmy negocjacje tam jeszcze ponoć trwają.
A co z tempem samych robót?
Były już dwie rady techniczne, rady budowy, przepraszam. No nie wynika na razie jakiś problem, jeżeli chodzi o zagrożenie terminu. W maju będzie trzecia rada. Sądzę, że, że będę mógł powiedzieć więcej, jak te wszystkie sprawy się mają, jeżeli chodzi o zaawansowanie finansowe w stosunku do zaawansowania czasowego. Na razie jakichś wielkich zagrożeń nie ma. Zobaczymy, co będzie dalej. Czy napotkamy na jakieś, powiedzmy sobie, nowe problemy. No na pewno ponownie wejdą archeolodzy w obrębie węzła Raczyn, ponieważ pojawiły się jakieś nowe oznaki nowych znalezisk i pan Gowin z oddziału łódzkiego mówił, informował mnie o, o, o podjęciu pewnych działań mających na celu no, przeszukanie tego stanowiska jeszcze tam na niższych poziomach.
I o drogach na razie tyle. Powiemy jeszcze o jednym zagadnieniu, tym razem związanym z przebudową kina Syrena. Zresztą radni na sesji bardzo obszernie mówili na ten temat, bo w porządku obrad znalazł się właśnie punkt dotyczący tej kwestii. To naturalnie w kontekście upublicznionego przez burmistrza Wielunia wyniku audytu, jaki został przeprowadzony między innymi w tej sprawie w Wieluńskim Domu Kultury.
Dokładamy trzysta tysięcy do realizacji Kinoteatru Syrena. Mam pytania, czy, mam pytanie, czy te trzy miliony, które zostały w budżecie zapisane, już zostały wypłacone i brakuje, czy te trzysta tysięcy jest jeszcze na jakieś nowe zadanie?
Te środki, była to kwota, która w budżecie została zaplanowana jako dotacja podmiotowa, czyli to była dotacja na funkcjonowanie już kina, bo tak burmistrz Antczak założył, że taka kwota będzie na, na funkcjonowanie kina, a ponieważ, a ponieważ kino no, w tym roku najprawdopodobniej nie będzie otwarte, w związku z tym wydaje się, wydaje się nam zasadne, żeby te, te pieniądze, które no, były tam gdzieś do kina przypisane, żeby je dofinansować na, na zadanie, którym jest inwestycja. Czyli to jest takie przesunięcie z y, kosztów utrzymania kina na koszt jeszcze inwestycji, żeby do, dokończyć tę inwestycję. Natomiast też w tej chwili trudno nam jest w tej chwili określić w sposób taki mm, pewny, ile jeszcze środków będziemy musieli na to przeznaczyć, ponieważ musimy odbyć przetargi. Dopiero po przetargach będziemy wiedzieć, ile jeszcze środków musimy za, e, zabezpieczyć na dokończenie inwestycji.
Przypomnijmy, że w ubiegłym tygodniu burmistrz Wielunia ogłosił konkurs na stanowisko szefa tej placówki. Chętni mają już niecały miesiąc, by składać swoje oferty dotyczące pracy na stanowisku dyrektora W D K u.